Witajcie moi drodzy w kolejnej części z gry The Messenger. Kontynuujemy walkę z bossem. Ta pani troszeczkę sprawiła, że czuję się znowu sfrustrowany. Um, ale cóż, mam nadzieję, że uda mi się ją pokonać. Bo wcale nie należy do łatwych, szczerze, szczerze przyznam. No ale cóż, zobaczymy, zobaczymy. I lecimy dalej. Lecimy z walką. Ona będzie nam teraz tutaj puszczać zarodniki. Kurde no. No i sieknie mnie za chwilę. A nie mam double jumpa, Holender? No nie, no za chwilę zginę. Dostała. Kurczę, mogę więcej bić. Au! O co to było? O kurka, dobra. Dobra, lecimy. Jeszcze raz. Nie, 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 tylko nie zarodniki. O kurde. Kurde, no co jest grane? Znowu grzybek. Chodź. Chodź, chodź. Uciekasz, nie? Boisz się mnie. Czemu ja nie mogę tego sieknąć? Ja cię kręcę. Nie mam, nie dam rady jej rozwalić, no. Tak się nie bije, no. Tak się nie robi. Wiadomo. Gra Holender. Ci bossowie są ciężcy, no. Gra jest ciężka, bossowie są ciężcy. Co ja tu będę wiele opowiadał. O, grzybek i ona podejdzie. Grzybek i ona podejdzie, no chodź. Boisz się? A mama. I po tobie będzie za chwilę. No chodź, chodź. No chodź.
Au. Sieknęła mnie. Nie jest ona łatwym bossem, niestety. Jeszcze nie wiem jak... Ach. Tym batem to ona mocno bije. Kurde, no. Musiałbym zrzucić ją z tego. Kurde, boli to. Mam jedno życie, więc pewnie będzie zaraz po mnie. Aj, właśnie. Właśnie to. Szkoda, naprawdę szkoda, że nie mam double jumpa. Już mam łapy spocone, Holender, no. No chodź. Aj, dostałem. Aj, jeszcze. No, może mi się uda chociaż troszkę ją sieknąć. No dobra. Okej, dostała i spadła. Super, moja. Aj, aj, aj. Trzy życia po mnie. Dobra. No chodź, chodź. Zejdź. Nie zejdziesz? Boisz się? Oj, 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 jeszcze jedno życie. Ach, Holender, no! Sieknęła mnie. A było tak fajnie, tak blisko, no. Tak się nie robi. Ach, mówiłem, że ta gra jest frustrująca? Chyba tak, nie? La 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 la. Kurde, no ta roślinka głupia. Zjadła mi dwa życia, no. Czemu ja nie mogłem tego rozwalić?
Ostatnie życie i będzie po mnie. Poszło na wyższy poziom z tego co widzę. Ajajaj. Jej, po mnie. Normalka. No dawaj, dawaj. Bijemy się. Ja już po mnie, już dwa uderzenia, czy cztery nawet widzę. Szybko, szybko ginę. Było pięknie przedtem. No i co? I teraz znowu jak ja chcę poskoczyć, żeby... Ach. No i dupa, no. Tak się nie robi. No mam pełnię życia, no. Czemu nie można sobie zachować na później tego życia? I wziąć później? No chodź. Ach, już grzybkiem się zająłem. No i dupa, no i czemu ona nie... Ach, ty babo jedna. A i grzybkiem znowu się zrobiłem. Ale mam pełnię życia, to jest ważne. Bo myślałem, że szybciej zginę. A znowu pełnię, znowu grzybkiem się zrobiłem. Chyba że będę ją w ten sposób rozwalał, że ona będzie podchodzić, a ja będę z grzybka się zamieniał. No czemu nie, nie sięgnął jej? Ależ już tyle życia mi wzięła, no. Jedno zejście do mnie na dół i... Och, cholera jasna. Tak się nie robi. No podejdź, podejdź. A czemu mnie sięgnęła? Czym? Dotknęła mnie tylko. Przecież nic nawet nie ma, żadnego bata nie wyciągnęła. Tak się nie robi. To jest oszustwo. I co? Jedno życie zostało mi. Jakim cudem? To jest po prostu chamstwo.
Ach. Już tej gry nie lubię. No czemu mnie sięgnęło to w jakiś sposób? Jak ten bat mnie mógł sięgnąć? Dwa... Jak to możliwe? Trzy życia straciłem, jak mnie tylko raz batem sięgnęła. Aha, no jeszcze tą głupią roślinę. No i czemu nie mogę wyżej podskoczyć? Dupa, takie oszustwo, że koniec normalnie. Dwa życia zostały. No Holender jasny, tak się nie robi. No i co ona robi? Jak ona może do mnie tak dolecieć szybko? Przecież to jest oszustwo. Nie lubię tego bossa. Jest gorszy niż poprzedni. Chyba że specjalnie dam się. A czemu nie sięgnął jej? Dobra. Ma, wiem, że kiepsko, ale może dam się specjalnie zamienić w grzybka. No i sięgnął mnie, głupia roślina mnie sięgnęła, nie wiem jak. Nie wiem, jak ta roślina mogła mnie sięgnąć. No i znowu, kurczę, będzie, muszę, będę musiał uciekać przed nią. Ach, się, jednak mnie jeszcze dopadła skubana. No czemu mnie ta roślina sięgnęła w jakiś sposób dziwny? Jeszcze to mnie sięgnęło, no. Dwa życia, no super, dzięki. Dwa życia to jest mało. To już nie dam rady. No czemu to mnie... No przecież ja to... Ale gdzie ta roślinka? Muszę w tą czerwone strzelić? Naprawdę? Oszustwo jak nic. Tak się nie gra.
Nie, dam się zamienić w grzybka. Przynajmniej podejdzie bliżej. O. Chodź. No i co? I to? Łyso ci teraz? Ha, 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 ha. Dam się zamienić w grzybka. Tra la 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 la. No, chodź. I tak będę ją wykańczał w ten sposób. No, chodź. Po jednym ciosie, ale zawsze. Tak cię wykończę. No, chodź, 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 chodź. No. Parę ciosów znowu było. No i dobrze, i tak będę ją wykańczał. Skoro ona jest taka cwana. No chodź, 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 zobacz, jak ja ci rozwalam cię, zobacz. Pyk, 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 pyk. No dalej. Tak będziemy... O! Tak chcesz teraz się bić? No dobra, no to chodź tak się bić. No daj mi grzybkiem. No ja się zamienię chętnie. No, chodź. Ja się chętnie zamienię w grzybka i cię pyknę. No i mam pełnię życia, ha, ha, ha. Teraz ci głupio? Dobra, no to chodź. No podejdź, podejdź, cwaniaro. Ach, teraz zapomniałem, że trzeba podskoczyć. O, Ender, ale straciłem dużo życia. A, jeszcze mnie siekło. Ale udało mi się! Udało mi się! Huh, no. Wait a second, czekaj. A co to za stwór? Who do you think you are? Kim ty, ty myślisz, że jesteś, co? I'm Quilby. Quil Quilby? To nie ma sensu. Czemu cię nie, wiedzia nie widziałem wcześniej? Zostałem wygnany dawno temu. When I got cursed along with my messenger. A kiedy zostałem przeklęty razem z moim posłańcem. Ten głos, czy ty jesteś poza... Out of here, nie stąd? No pewnie. See ya, sucker. Nara. Hmm? O. Okej. Teraz. Czy jak pójdę w tą stronę, to się wkurzę i... A tutaj jest wy... A mogę zapamiętać. A tędy?
Też będzie zapamiętywanie? Nie. Coś innego pewnie. Aha. Searing Crocs. Uff, i jesteśmy w nowym świecie, nowe pełnia, nowa, nowe życie, pełnia wszystkiego. Cieszy mnie to. Boss był ciężki, ale później rzeczywiście sobie pomyślałem, zobaczcie, mogłem wystarczyć zamieniać się w grzybkę, dać się, dać sobie podejść i cyk po niej. Dziękuję Wam, moi drodzy, serdecznie za ten odcinek. Mam nadzieję, że się podobał. Jeżeli nie subskrybujecie mojego kanału, zachęcam Was do tego. Trzymajcie się cieplutko. Do następnego. Pa, pa!